Siemano widzowie, jeśli chcecie wygrać takie piękne skiny, które w tym momencie wyświetlają wam się na ekranie, jedyne co musicie zrobić, to wejść na mojego Discorda, oczywiście podczas wpłaty użyć kodu Matuszyst, który daje wam oczywiście pięć procent do doładowania i e, jeśli już nagracie tą wpłatę i podlecicie ją na Discorda, ja dopisuję wam tikeciki. I tici- tikeciki działają w taki sposób, że każda jedna złotówka z moim kodem to jest jeden los. No i później, czyli później siedemnastego maja, będą wyniki właśnie na te piękne trzy skiny i jeżeli załóżmy wpłacilibyście, nie wiem, bodajże sto złotych z moim kodem i trafili załóżmy w pierwszym giveawayu właśnie takiego Huntsmanika, to was oczywiście to jeszcze nie skreśla, bo możecie, bierzecie udział dalej w następnym, w drugim i w trzecim losowaniu. Także moim zdaniem naprawdę fajna opcja, plus skiny w tym miesiącu są zajebiste. Także cóż, zachęcam do wpłaty z moim kodem. No i słyszymy się w takim razie siedemnastego maja na live'ie i wtedy te skinki będę rozlosowywał. A ja już w tym momencie zapraszam was na odcinek. Siemanko! Siemaneczko widzowie, witam po raz kolejny na G cztery Skins. Jeszcze przed rozpoczęciem tego filmu pamiętajcie, żeby w to miejsce wpisać kod Matuszyst. Nie wiem, dlaczego mi się F wpisuje. O, Matuszyst, który daje wam pięć procent do doładowania oraz skrzyneczkę mil spec za darmo na start. Ze mną dzisiaj jest coachu, pan Słowik.
Witam serdecznie.
No i co? Wybierzemy sobie, znaczy na początku otworzymy sobie skrzynkę Diamond, bo możemy sobie ją otworzyć, zobaczymy, co ciekawego nam wyleci. A W P Wildfire, czyli najgorszy niestety drop z tego diamentowej skrzynki, także Lipton. No i co? Przejdziemy chyba już od razu do bitew. Yy, proszę cię, abyś jakoś skalował w takim razie. Mamy dwadzieścia sześć koła, także całkiem.
Y, Dobrze, no to dobra, no to z- y, zaczniemy z grubej rury, zaczniemy sobie od Pewora.
Pewor, gruba rura to znaczy co?
A to zobaczysz zaraz. Dajemy sobie trzy nuklearki.
Dobra. Trzy nuklearki aż, okej.
Dalej dajemy sobie trzy windmille.
Okay. Windmill, kurna też trzy, okej, czyli mocno procentowo.
Y, Dalej dajemy sobie Merganiego.
Mergani.
Y, Mejzik.
Mezik.
Polećmy sobie dalej Evrona.
Evron, dobra.
Y, Kacz z C Z-ką.
Kaczyk.
Bilioner.
Bilioner, ja mam dwa nawet dał bilionery. No.
Może dać dwa. Y, Blossom Warrior.
Blossom Warrior.
Y, Blackbird.
Czarnobrody. No i co dalej?
Dokładnie. I na koniec Desert Hydra.
Desert Hydra, uhuhu, mamy pięć dwieście. Powiedz mi, na ilu graczy to robimy?
No na dwóch i na underdogu.
Dwa i Underdog. Dobra, czyli mega grubas za pięć dwieście i Underdog, także, także nieźle. Balansu na szczęście mamy, bo na ostatnim odcinku udało się ładnie wykręcić. No to dzisiaj cztery, pod czterdzieści podchodzimy, co?
Mam taką nadzieję, że tutaj bot podrobi jakieś fajne rzeczy, jakieś trzy jagery może, może stiletto.
No to dobra. No to czekamy, czekamy. Trzy Jagery mają być. No na razie mogą być max dwa, ale i tak nie jest źle, bo dostaję odwet akwamaryny. Emeraldy.
Sereki.
Może być, może być. I jeszcze jeden? Teraz może Jagermeister na prawo? Okej. No niestety nie ma. Niestety nuklearki niefartowne, to może teraz sztylecik? Niestety nie dostajemy, dostaję Ruby Poison Darta, także słabo. No Ember Fade'ik, my dostajemy za to nuklear. No proszę, na prawo jakiś sztylet. Mhm.
Kaucik.
Skaucik może być. Dobra, Mergani. Uhuhu, Mergani, kakaraka absolutna.
Lipa.
Mace, dobra, teraz Mace, na prawo. Okej, okej, pięć stówek, może być.
dwa czterysta. Nawet pięć, no.
Może być. Evronik. Masterpiece, ej, ładnie, da, teraz zaczęło ładniej rzucać, no ale dalej to trzeba jeszcze więcej, żeby tutaj fajny proficik wyszedł.
Ładnie. Z H.
Okej, okej, jest C Z na prawo.
Jest C Z H.
Świetnie, no i bilioner, teraz ładnie niech podbije pulę.
Zajebiście.
No nie czymś takim, no panie bilionerze, nie, nie rzucamy czymś takim. Teraz, dla dwóch osób możesz nawet rzucić. Ale nie Saudoffem, no panie bilionerze. Dobra, Blossom Warrior. Tutaj też może być bomba. No takowej nie ma niestety. O kurna, dobra, no i teraz ta C Z K może spowodować, że ta bitwa będzie jedynie zero. Dobra, Onitaji ładnie na prawo dało. Dobra, Desert Hydra, podbij ładnie pulę dla dwóch, proszę.
Uuu, ładnie.
Okej, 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 okej.
O!
Będzie całkiem spoko. Będzie spoko. <laughs> siedem stówek trafiliśmy. <laughs>
To chodziło, żeby bot tutaj nadrobił.
No wiadomo, ale still, my nic dosłownie nie dołożyliśmy się do tego. Nic absolutnie, także sprzedajemy od razu to wszystko. No i mamy pierwszego wina. No może być, może być tutaj siódemeczka z piątki. Jak najbardziej akceptowalna. Co robimy dalej? Jaka następna bitwa?
Dobra, to teraz sobie polecimy tak. Y, Rush B.
Rush B.
Dajmy sobie Hydrotusa.
Hydrotusik.
Amar.
Omarek, dobra.
Master.
Master.
Emerald Sensei.
Emeraldzik.
Y, dalej dajmy sobie Merganiego.
Mergani. Oj, a mi się nie wpisało. Mergani. Dajmy dwóch Merganich, no.
Dobra, polecimy sobie jeszcze Volta.
Wolcik.
Y, Neptun.
Neptun, nawet dwa, no.
I Blossom Warrior.
Blossom Warrior i to na dwóch, czy trzech?
Na trzech będzie, na standardzie.
Na trzech? Trzech na standardzie, czyli teraz my powinniśmy teoretycznie dropić. Z Rush B jaki jest w ogóle najlepszy drop?
Chyba rękawiczki albo kosa.
Chyba ten... No jakiś flip, flip Autotronic jest najlepszym dropem. A nie, czekaj, tu jest Glock Fade, okej, Glock Fade'ik jest.
Nie, Glock Fade. Glock Fade.
Na pewno nie wyleciał, to jestem przekonany. Propaganda na prawo, Mac dziesięć, Hydrotus.
Hydrotus.
No lipny, lipny. Hydrotus się zablokował, tak coś czuję. No i Chad dostaje Shadow Daggersy. O kurna, z Amara, Ursus Fade.
O kurwa.
No to teraz będzie ciężko, będzie ciężko to przebić. No przelatuje Dignitas dwa czternaście. No i szczerze wątpię, żebyśmy byli w stanie dogonić tutaj pana z Fade'em, bo to, no nie wiem, no potrzebujemy jakiegoś topowej dropu. No dawaj Mergani, może Coolminty? Bu, dobra, chyba, chyba to jest y, underdog angle moim zdaniem.
O. Znowu się under ładuje.
No tu już się ładuje taki under, że to szok. No boty to dropią niesamowicie, a nam nie spada absolutnie nic. No to też nie kosztuje absolutnie nic. No i Neptun, Neptun może teoretycznie odratować jakimiś nocami. O, jest Print Stream za równy tysiąc.
Nieźle.
No nie, no nie. No tutaj musiałby w tym momencie dropnąć trzy koła, żebyśmy byli w stanie to nadrobić. I dostajemy A W P Safari Mesh. No i niestety bitwa przegrana. No Under tutaj się ładny ładował. Under się tu ładny ładował. Kurczę, szkoda, ogromna szkoda, że, że tak to wygląda. No niestety, no niestety, nie udało się. No ale wydaje mi się, że teraz ta bitwa będzie lepsza. Słucham cię, jaką robimy następną?
Zacznijmy sobie od skrzyni Silky Silk.
Silky Silk. Damy trzy nawet, no.
Dajmy sobie Biactiva.
Be active. Dwa razy. To ty mówisz skrzynkę, ja mówię ilość.
Hydrotus.
Hydrotus.
Dobra.
To jeden. <laughs> Tu akurat jeden.
Y, Chase.
Chase, tutaj też jedna.
I tutaj mam akurat trzy masterki.
Master. No to, no to się zgodzę na trzy masterki.
Dobra, dalej dajmy sobie Evrona.
Evron. To też jeden.
No i gacie.
Gacie, dobra. Trzy razy. I powiedz mi na ile?
O kurde. Ja bym poleciał znowu trzy standard. To może być bardzo ryzykowna bitwa.
Trzy standard. Dobra, okej, okej. Mi się to...
Ale wierzę, że jakiś Fire Serpent, Dragon Tattoo.
Mi się to podoba. Możemy sobie zacząć od Talona, na przykład Tiger Tootha, żeby ta bitwa była taka spokojna, żebym się tutaj nie stresował, że mi nic nie wyjdzie. Zapraszam. Silky Silk, Talon albo faktycznie ten Tiger. Ta wupka. Okej. O kurna, Fuel Injector. To bot Jerry na start odleciał. Oho! Jeszcze Deagle Print Stream. No nieźle, no nieźle. Bot Jerry naprawdę tutaj start zanotował niesamowity. Dobra, Be Active. Bloodsport. Cobra Strike'i, okej. Ładnie. Drugi Be Active'ek.
Że teraz.
Uuu, Dragon Tattoo.
O, super. Ładnie dało.
Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Nadrabiamy tutaj pana Jerry'ego.
Hydrotus. O!
Uhuhu, uhuhu, bardzo ładnie.
Ładnie, dwa digle.
No, Ryan w końcu coś dropnął. Więc on jest jeszcze i tak z tyłu.
Chase.
Dobra, te, dalej dwie stówy, dalej dwie stówy, ładnie. Dobra, teraz masterki. Tysiak?
No dobra, z pierwszej niestety nie.
Środek.
Dla Ryana, dla Ryana poleciało, tylko że Ryan cały czas jest z tyłu, więc jeszcze się aż tak nie przejmuje.
Uuu.
Dalej Ryan dwie stówy. No potrzebujemy dropnąć jakąś fajną nakleję. Kurde, siedem dwieście na środek, do widzenia. Ajajaj, ajajaj, kurde, i Ryan tak niepozornie wywalił stickera za maksa. No tutaj, no nie wiem, no nie ma opcji, po prostu musiałyby polecieć dwa Fire Serpenty. A to jest po prostu niemożliwe, jeszcze Ryan dostaje. No i chyba też kolejny Under by tutaj siadł. Jeszcze Fire Serpent na koniec, to pula będzie kosmiczna po prostu tej bitwy. No.
Nawet Under. Nawet Under by nie siadł.
siedemnaście koła. Wow, wow, naprawdę. No kurczę, szkoda, że nie poszło to dla nas. Naprawdę szkoda, że nie poszło to dla nas. No i dobra, no i dobra, zróbmy jeszcze jakąś bitwę. Nie mogę tego itemu sprzedać. Coś się psuje, dobra, nieważne. Zróbmy po prostu la, laści, la, nie, może nie laścika, ale zróbmy jakąś jeszcze bitewkę. Jaka tym razem?
Dobra. Zróbmy sobie tak. Zacznijmy od Loreusa.
Loreus, dwa razy, dobra.
Dajmy Amara.
Amar. No Amar ostatnio walnął tego fejda, to dwa razy też możemy go zarzucić.
Dajmy Mastera.
Master. Tutaj już nie ufam, jedna sztuka.
Yy, Emerald Sensei.
Emerald Sensei. Oj. Eme, no. Emerald Sensei. To dajmy dwie.
Dalej dajmy sobie Merganiego.
Mergani. To możemy jednego tym razem.
Dajmy sobie dalej Dicey.
No tą skrzynkę bardzo lubię. To trzy razy możemy nawet ją zarzucić.
Dalej mam dwa Maziki.
Mazik. O, to mogą być dwie. Dwa jak najbardziej.
Dajmy sobie Grande Zakolaka.
Grande Zakolak, tu jeden. Tej skrzynce nie ufam.
Dajmy sobie na koniec Space Volta.
Space Valut. Zróbmy nawet dwa. I zagrajmy może na dwóch.
Na dwóch, tak, standard na dwóch.
Standard, under, standard, standard.
Standard.
Dobra. Czyli zdecydowanie teraz my dropimy powalone rzeczy. No i poproszę tutaj na przykład taki Falchion Tiger albo Jagermeister. W ogóle z Loreusa w ogóle nie poleciał nigdy w życiu taki Jagermeister. Aha, dobra, to jest chamska procentowa też. Z drugiej strony teraz patrzę. Kartel. Za pięć dych. No lipny, lipny Loreus, lipny, mega lip, lipny Loreus, Judgment of Anubis i Kartel. To nie jest najlepsze combo. O, teraz ła... O kurde. A nie, dobra, myślałem, że to ten drogi A U G. A to ten taniutki. O, jeszcze te Makau, bardzo ładnie.
Ładnie.
Fajny Amarek. Dobra, masterek teraz. Dobrą naklejkę daj. Tutaj dał dobrą. Nam, nam lipnął, niestety najgorszy.
czterysta.
Fallen. U, Hellfire, ok. Może być. No ale takie emeraldy, no jakby poleciały na lewo też by Prince przelatuje, kurna, tutaj connection, lipa. Mergani. Boom. Boom headshot, siedem stówek. No i Dicey, Dicey.
Okej, Dark Water. A nie, to jest ten, ten inny. Sorki, sorki. No daj jakimś ładnym. Zakręć jakimś ładnym skinem, panie Dicey. Zrzuć tutaj A W P Simów na przykład. No nie, no lipa, lipa, lipa. Straszna lipa na tej skrzynce. Dobra, Maze, byleby nie A W P, byleby nie A W P Pit Viper. No i w tym momencie mamy trochę problem, bo bot Jerry wychodzi w tym momencie na prowadzenie najprawdopodobniej, a my drugi raz dostajemy gówno. Grande Zakolak, no jedna skrzynka, a może Flame Test i Capilara, no lipa. Dobra, Space Vault, proszę, dwa koła na lewo, daj grubasa. O, dobra, przegraliśmy. Ja pitole, no. Nie ma opcji, nie ma absolutnej możliwości. Niestety, szkoda, szkoda, bo po, do tych ostatnich itemów byliśmy giga na even, ale bitwa tak średnia dosyć, dosyć średnia niestety. Czy masz coś przygotowanego na porządną odkutę na koniec?
Na porządną odkutę to myślę, że możemy tutaj sobie zmodyfikować trochę bitwę. Po prostu ty będziesz dawał ilości, ja mam skrzynki.
Dobra. Hmm. Dobra.
Tak się umówmy. Więc zacznijmy sobie od Nexa.
Nexa. Dobra.
Dalej dajmy sobie Angela.
Angel. Trzy razy.
Y, da- Masterka sobie dajmy.
Dobra, masterek. Spróbujemy go dwa dać.
Y, Windmill.
Tutaj jedna. Nie ufam.
Dajmy sobie później y, dwa razy Dicey.
Dwa razy, no dobra. Okej, tu była ilość, to ja się nie sprzeczam.
Dobra, <laughs> dalej dajmy sobie Volta.
Wolcik, dobra.
Dajmy sobie Catcha. Y, dalej dajmy sobie Rapanuja. Rapanui.
Rapanuja, dobra.
I na koniec będzie Into the Jungle.
Into the Jungle, to ja dołożę coś od siebie.
Wiedziałem, po prostu wiedziałem. <laughs>
Co powiesz?
O ja pierdolę.
<laughs>
E, powiem szczerze mówiąc, że tyle razy nie siadał Under, że może to być ciekawe. I tutaj można wyciągnąć nawet, myślę, że no z dwadzieścia tysięcy tutaj można na spokojnie.
dwadzieścia. No jest tutaj, tu jest angle na dwadzieścia koła i moim zdaniem właśnie tutaj underdog będzie idealny na tym Excaliburze. Więc dobrze, lecimy, next. Next poproszę w takim razie. Dostaliśmy najlepiej Angel. No, może stówka na prawo, no nic takiego ciekawego tu nie poleciało.
Stówka na prawo.
Oho, a nie, dobra, to jest ten, to nie jest drogie na szczęście. Tutaj Maki, ale mnie interesuje na przykład Akibara na środek albo Mecha Industries na prawo. Dobra, Master, no tutaj, teraz walnij siedem dwieście na prawo, na środek. Okej, tysiąc.
O, ładnie.
Tysiak jest, już te naklejki poznaję na szczęście, bo potwierałem trochę tych skrzynek. No teraz słabizna, słabizna, nic nikt nie dostał. Windmill, dobra.
Jeszcze sztyletem na środek.
Sztylet dla Arnolda, sztylet dla Arnolda.
Sztylet.
Nic dla Arnolda.
Niestety.
Dobra, Dicey, Dicey, Dicey. To daj im, daj im.
Może kwotę. Słabo.
Lipa, lipa. Okej, ładnie, bardzo ładnie.
No, dla każdego dało.
Wolcik teraz na środek, coś. Oj, zlagowało, to może załaduję drop.
O kurde.
Kurna, to... O Jezu. No to teraz na stro... O, ho, ho, dobra. Teraz mamy naprawdę problem. No chłopaki muszą się nieźle postarać, żeby nadrobić to, co ja dropnąłem. Proszę. Excalibur, Into the Jungle, nie, nie zawiedźcie. Jak na razie chłopaki...
Dało.
Dobra, proszę, Jerry, Jerry, dropnij coś zatruje. Chyba?
Jest.
Albo nie wiem. Kurna, to nie, nie.
Ja.
Ale było tak blisko, osiemnastak był. Jeszcze Welcome to the Jungle na środek. No nic nie dropnął. My dropnęliśmy najgorszy drop z Excalibura, no gorzej się nie dało, niestety. Szkoda, szkoda, bo to było naprawdę blisko, naprawdę było blisko, no ale niestety, dzisiejszy odcinek, no lipa, lipa straszna, zbyt się bardzo podpaliliśmy. Także cóż, ja wam dziękuję jeszcze raz za oglądanie tego filmu. My się w takim razie zbieramy. Siemanko!
Siema.